Powinniśmy przede wszystkim policzyć sobie, ile będą maksymalnie zużywać nasze wszystkie sprzęty. Natomiast nie musimy aż o taką dużą moc wnioskować, no bo raczej nie będziemy używać ich wszystkich jednocześnie. Natomiast wiemy już wtedy, w jaki mniej więcej przedział celować. Będziemy również potrzebować pozwolenie wspólnoty na zwiększenie mocy przyłączeniowej. Kolejnym krokiem będzie wysłanie dokumentów do naszego dostawcy energetycznego i musimy tutaj również zawnioskować o daną moc według pewnej tabeli, o której powiem w pełnym materiale, tak żebyśmy też mogli trochę zaoszczędzić i powiem, jak to zrobić. Również dosyć istotną sprawą może być to, gdzie znajduje się główna skrzynka rozdzielcza. Czy będziemy mieć ją na piętrze, czy też może na parterze naszego budynku. Jeżeli nasze mieszkanie znajdowałoby się na przykład na trzecim, czwartym piętrze, wtedy być może będziemy zmuszeni do pociągnięcia przewodu aż przez całą klatkę do samego dołu, aby taką moc na naszym mieszkaniu zwiększyć, więc mogą to być całkiem duże koszta, a i też bardzo dużo pracy.